Cześć, witam Cię ponownie w programie Time for Business TV, czyli telewizja dla przedsiębiorczych kobiet i nie tylko. I dzisiaj ponownie nasz bardzo ważny gość, bo mój mąż, Dariusz Makosz. <laughs> I z Darkiem będziemy dzisiaj rozmawiać na temat, jak zarządzić cenami w naszym biznesie, jakie ceny ustalić, żeby nasz produkt, nasza usługa była atrakcyjna, a żeby też nie była cena za niska, żebyśmy na tym zarabiali. Darku, powiedz mi, jeżeli...
Witam Cię, żono.
<laughs> Witam Cię mężu, zapomniałam się <laughs> przywitać. Cześć, witam Cię. Słuchaj Darek, powiedz mi, jeżeli jestem nowym przedsiębiorcą i zakładam swój biznes, co jest ważne, żeby ta moja cena na ten produkt, usługę była najniższa? Gdzie jest ten balans? Czy żeby jakby pośrodkować, żeby ona była najniższa, gdzie szukać tego balansu, gdzie szukać odpowiedzi, jak ukształtować politykę cenową? Bo ja pamiętam w moim biznesie też miałam ten problem. Jak żeśmy ustalali cennik na moje usługi, to pierw żeśmy przesadzili w jedną stronę i były za niskie, po pewnym czasie weryfikowaliśmy go i zobaczyliśmy, że popełniliśmy trochę błędów, bo przy tym poziomie cen nam się biznes po prostu by nie opłacał.
Mhm.
Więc myślę, że to jest bardzo ważne, żeby nowy przedsiębiorca wiedział, jak ustalać te ceny na swoje produkty i usługi.
Znaczy ja myślę, że tu nie chodzi tylko o nowego przedsiębiorcę, tylko o każdego przedsiębiorcę, bo ustalanie cen, czy to nasza polityka cenowa, to jest nieodzowny element naszej strategii, naszego biznesu, naszej przedsiębiorczości. Bo tak jak powiedziałeś, że jeżeli jest nowy przedsiębiorca, to większość ludzi zakłada, że ta cena na początku powinna być dużo niższa.
Niż konkurencja.
Właśnie, niż co?
Mhm.
Niż konkurencja. Natomiast jest to jeden podstawowy tutaj jakby warunek. Czy w naszej kategorii, czy na naszym rynku jest bezpośredni konkurent, to znaczy firma, która oferuje produkt, który jest konkurencyjny, który jest dokładnie taki sam, który jest bardzo zbliżony.
Dokładnie taki sam. Który klienci postrzegają jako konkurencyjny, czyli zamiennik, bo to nie chodzi o to, żebyśmy mieli, nie wiem, bardzo podobne produkty, ale żeby klienci kupili albo mój, albo konkurencji i spełniał te same walory, tak?
Właśnie.
Czyli miał te same walory, czy spełniał tą samą funkcjonalność. Miał tą samą funkcjonalność.
Tutaj możemy wyróżnić kilka elementów. Tak naprawdę ta polityka cenowa powinna być oparta o kilka elementów, tak. Albo o konkurencję, to znaczy, jeżeli nasze produkty są konkurencyjne, bardzo zbliżone do produktów oferowanych na rynku, to siłą rzeczy nie mamy tutaj zbyt dużego wyboru, jeżeli chodzi o cenę.
Mhm.
Oczywiście pod jednym warunkiem, za chwilę do tego wrócimy. Druga rzecz, możemy ustalać cenę w oparciu o nasze koszty. Czyli w sumie, jeżeli wyliczymy sobie, koszty bezpośrednio związane z wytworzeniem tego produktu, z kosztami dystrybucji, czyli sprzedaży, to powinniśmy wiedzieć, jaka cena minimalna pokryje nam te koszty.
Mhm, mhm. A to jest chyba punkt wyjścia, co? Chyba to jest punkt... Kosztami usługi. Mhm. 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 Ale ta cena minimalna nie może być też punktem wyjścia znaczy może być punktem wyjścia, natomiast cena minimalna nie może być ceną ostateczną, którą oferujemy, bo musimy zarabiać, tak?
No bo oczywiście, no i trzecim elementem to jest klient, to znaczy jak cena wpływa na pozyskiwanie klientów, bo są produkty, które nie są jakby wrażliwe na cenę.
Wrażliwe.
To znaczy klienci jakby nie szukają tego produktu ze względu na cenę, ale ze względu na wartość.
Mhm. Jakie to są produkty?
To są oczywiście towary luksusowe, to są produkty wyższej jakości.
Mhm. No bo tam nie mają do czego porównać. No, Gucci jest Gucci, tak?
Tak,
Jeżeli szukam spodni Gucci, no to mam spodnie Gucci.
no tak, natomiast może też być to rozwiązanie, które oferuje coś, czego do tej pory na rynku nie było. To znaczy, jeżeli na przykład wprowadzano produkty tego typu iPad, a na rynku nie było tabletów, to w pewnym momencie ta cena rzeczywiście można powiedzieć, że była dużo wyższa niż co?
Okej. Mhm. No to nie ma konkurencji.
Była dużo wyższa niż stacjonarny laptop czy notebook, no ale de facto oferował całkowicie inną wartość.
Mhm. To nie było to samo. Tak, dokładnie.
I proszę zobaczyć na przykładzie iPada, że w momencie, kiedy ten produkt wchodził na rynek i oferował wartości, których do tej pory nie było, no to ta cena była ustawiona dosyć wysoko. W momencie, kiedy pojawili się konkurenci, ta cena już zaczęła być różna.
Mhm.
Były iPady tańsze, były iPady droższe.
Czyli
Jakby podsumować tą pierwszą część, to jakbyśmy dali jakąś radę, to po pierwsze musimy wiedzieć, jaki jest koszt wytworzenia naszego produktu i koszt dystrybucji.
to jest podstawa.
To wężykiem w zeszycie przedsiębiorcy musi być. Druga rzecz, powinniśmy znać ceny naszych bezpośrednich konkurentów. To po pierwsze, najpierw sobie odpowiedzieć, czy na rynku jest produkt zbliżony do naszego i jaką oferuje cenę.
Mhm.
Zrobić sobie tabelkę w Excelu, porównać, bardzo proste.
Mhm.
Powinniśmy to wiedzieć, bo nie łudźmy się, że klient tego nie zauważy.
Mhm. O dobrze, ale
Klient chodzi po rynku i prędzej czy później i tak dotrze do tego, że jest produkt, nie wiem, w innej dzielnicy, w innym sklepie, który oferuje podobną wartość.
właśnie, chciałam się Ciebie zapytać o jedną rzecz. Bardzo dużo klientów jest bardzo wrażliwych na cenę, a my jako przedsiębiorcy boimy się tego, że ktoś ma niższą cenę i pójdzie kupić gdzie indziej ten produkt. Co ty byś poradził takim przedsiębiorcom? Czy rzeczywiście no przecież nie możesz w nieskończoność obniżać tych cen. Gdzieś jest ten Twój punkt, gdzie jak obniżysz tą cenę poniżej, no to ona po prostu ta sprzedaż będzie nieatrakcyjna, tak?
Mhm.
To co ty byś poradził takim przedsiębiorcom, jeżeli rzeczywiście na rynku znajduje się taka walka cenowa dokładnie tych przedsiębiorców, co on może zrobić z tym, tak?
Cenowa.
Bo to jest ważne.
Mhm. Znaczy, tutaj są dwa rozwiązania, bo oczywiście możemy tutaj polemizować z 2 godziny, ale to nie o to chodzi, ale są dwa rozwiązania praktyczne. Po pierwsze, czy jesteśmy w stanie stworzyć nowy produkt, który nie jest wprost porównywalny? Bo jeżeli mamy produkt, który faktycznie spełnia identyczne cechy, jak cały rynek oferuje tego typu produkty i będziemy co chwilę obniżać tą cenę, no to w pewnym momencie się okaże, że im większa sprzedaż, tym większe straty.
Czyli jakąś tam... No tak, i to bez sensu prowadzić taki biznes, no.
I druga rzecz, jeżeli oczywiście nie możemy wymyśleć nowego produktu, bo mamy, nie wiem, no pewne bariery, wejście i tak dalej, i tak dalej, to zastanówmy się, czy możemy do tego produktu dołożyć jakąś ekstra wartość.
Mhm.
Może to być serwis.
Okej.
Może to być jakiś, nie wiem, dodatkowy produkt, który jest sprzedawany bezpośrednio z tym naszym produktem, Gdzie tu na przykład dajemy niższą cenę i on jest tym wabikiem, a konkurencja go nie ma i klienci przychodzą do nas, żeby na przykład kupić ten produkt za 80, a średnia cena na rynku jest 100, ale oprócz tego produktu za 80 jesteśmy w stanie temu klientowi sprzedać inny produkt, który nam rekompensuje tą stratę.
Albo konkurencja go nie ma. Strata. Mhm. Ale to wszystko, żeby to obliczyć, trzeba liczyć. Trzeba mieć cały czas pod kontrolą nasze ceny, trzeba mieć pod kontrolą rynek zmieniający się, przede wszystkim też ceny konkurentów.
Rynek i klientów.
I tak, i jak działają nasi klienci, na co są wrażliwi, badać i analizować, czy to, że odchodzą do konkurencji, to jest spowodowane tym, że my mamy właśnie atrakcyjną politykę cenową, a może się okazać, że mamy zły serwis, bo też tak czasami jest, tak?
Znaczy, żeby też wiedzieć, jak zachowują się klienci, to jeden z prostszych sposobów jest to, żeby na przykład obdzwonić swoich klientów, którzy już korzystali z mojego produktu, mojego serwisu i zapytać tak naprawdę, jakie elementy należałoby poprawić i zapytać ich też o cenę, jak oni postrzegają cenę naszego produktu.
Tak. Cenę. Tak, tak, tak.
Ostatnio jedna z naszych znajomych, która jest przedsiębiorcą, przeprowadziła taki test i jakby przed zrobieniem tego testu myślała, że właśnie cena jest tym, wszyscy myśleliśmy, że cena jest tym główną determinantą, która powoduje, że klient wybiera usługę lub nie.
My myśleliśmy wszyscy, że cena jest tutaj, tak,
Co się okazało, że klienci powiedzieli, że cena jest okej.
tak, że co innego powoduje, że tak.
Że co innego wpływa na to, że korzysta lub nie.
I to jest dobry przykład, tak, dokładnie o tym też chciałam wspomnieć, że często my robimy założenia takie nasze, na wyczucie, a warto to zbadać, bo często to nie cena wpływa też na to, że klienci od nas odchodzą, czy nas lubią, ale coś dodatkowego i to warto badać, tak jak Ty powiedziałeś, to warto badać i warto być świadomym tego.
Nawet takie pytanie zadane do klienta, za jakiego rodzaju dodatkowe usługi byłby w stanie zapłacić, czasami może nam dać odpowiedź, że klient szuka całkowicie czegoś innego niż my pierwotnie myśleliśmy.
Co powinniśmy wprowadzić? Mhm.
Nie bójmy się też pytać. Oczywiście często spotykam się z taką informacją, że jak ja już zapytam kogoś, za co chce zapłacić, no to klient z góry będzie zakładał, nie, to jest trudne pytanie, ja raczej nie chcę płacić, chciałbym lepiej to dostać za darmo. Nie zakładajmy. Tak samo nie zakładajmy, że jeżeli raz sprawdzimy rynek, co oferuje konkurencja, za jaką cenę, że to będzie trwało wieczność.
Mhm.
Moim zdaniem powinniśmy sprawdzać otoczenie i nasze ceny weryfikować przez pryzmat tego, co jest na rynku raz na kwartał.
Mhm. Albo jeżeli otoczenie jest bardzo zmieniające się, ja bym powiedziała raz na miesiąc, bo uważam, że trzeba mieć rękę na pulsie, bo jeżeli powstaje konkurencja, konkurencja też nie śpi, konkurencja też myśli o tym, jak zdobyć tą przewagę i warto zobaczyć, co oni robią, jaka jest ich strategia i weryfikować naszą strategię, ponieważ no, mi się wydaje, że raz na kwartał to jest przy takim szybko zmieniającym się otoczeniu to może być trochę mało w niektórych biznesach.
Jeszcze jest jeden taki ważny element. Oczywiście temat polityki cenowej jest bardzo złożony i tutaj to nie sprowadza się tylko do trzech elementów, ale to, na co chciałbym zwrócić uwagę, bo tego trochę brakuje w Polsce, z tego co ja zauważyłem, że dany przedsiębiorca czy dana firma oferuje jeden produkt za jedną cenę.
Brakuje trochę tu stopniowania, to znaczy powinniśmy mieć ofertę za cenę X, za cenę środkową i cenę premium. Bo jeżeli już przychodzi do nas klient, tak, jeżeli już przychodzi do nas klient i ja jestem w stanie kupić daną usługę za kwotę 100 zł, to może gdybym w ofercie miał na przykład coś za 150 zł, ale by oferowało to ekstra wartość, to jeżeli już jestem w tym sklepie czy w tym punkcie, to mam wybór.
Czyli tak jakbyś miała różnych klientów. Czyli
I wtedy ja mogę zapłacić więcej, ponieważ już dostrzegam różnicę. Jeżeli mam tylko cenę 100 i nie jestem w stanie z tego produktu czy tej ceny porównać z żadną inną dodatkową wartością, to siłą rzeczy mi się wydaje, że ta cena jest ceną wyjściową i powinna być tylko tańsza.
no i tak, jak trafi do Ciebie klient, który zapłaci cenę 100, dla niego jest ok, to zostanie u Ciebie, ale ten, który szuka czegoś innego, już nie zostanie.
I jeszcze taki jest jeden element, którym warto wspomnieć, to jest często to nazywane cross-sellingiem, czyli de facto klient, który korzysta z jednego rodzaju, z jednej kategorii produktu, korzysta z innego produktu, z innej kategorii.
No czyli na przykład jak sprzedaję rowery, to co?
Nie wiem, w kiosku, no to zacznijmy od kiosku ruchu. Kupuję gazetę i jeżeli ja w danym kiosku ruchu ktoś przychodzi i mówi, poproszę dziennik i ja jako właściciel tego kiosku i sprzedawca mówię proszę, a gdybym powiedział, proszę pana, a może coś do picia? On mówi, a co pan ma? No mam Coca-Colę, mam napoje gazowane, niegazowane, to wodę niegazowaną. I może się okazać, że klient, który przychodzi po jeden produkt, de facto wybiera dodatkowy przy tym samym momencie zakupu. Jeżeli nie mam nic do zaoferowania, to de facto nie ma szans, żebym zarobił dodatkowe pieniądze.
Ale kiosk to jest akurat taki przykład, gdzie oni mają wszystko.
To dajmy inny przykład.
Ale przeanalizujmy te rowery.
Dobrze, no to przychodzą klienci po rowery, prawda? Zaczyna się wiosna i co się okazuje? Oprócz rowerów można dokupić lampkę, można dokupić dzwonek, można dokupić bagażnik, można dokupić błotniki itd., itd. Zresztą taka sytuacja jest też w komputerach. Jeżeli sprzedajemy komputery, załóżmy przez internet, próbujemy stosować różnego rodzaju promocje, jest krótko mówiąc wojna cenowa o sam sprzęt. Natomiast klient jest o wiele mniej wrażliwy już na wszelkiego rodzaju asortymenty.
Na dodatki.
Czyli jeżeli ja kupię komputer, to już nie porównuję ceny myszki tak, jak porównuję cenę głównego komputera, nie porównuję dodatkowych, nie wiem, głośników, mikrofonów czy jakichś akcesoriów związanych z tym komputerem.
Tak.
Summa summarum, polityka cenowa powinna dążyć do tego, żebyśmy mieli rentowny biznes. To jest klucz. Po to ustalamy cenę i tak prowadzimy ten biznes, żeby zarobić.
Okej.
To jest nasza odpowiedzialność i to jest nasz główny cel i nie możemy się tego bać, bo po to to robimy.
I to jest ważne. I to jest ważne, dlatego zachęcam do tego, żeby przeanalizować swoją politykę cenową. Jako ćwiczenie proszę, przeanalizujcie swoją politykę cenową, przejrzyjcie jeszcze raz ceny konkurencji, zobaczcie, na jakim poziomie się, że tak powiem, wasze ceny plasują i mało tego, zacznijcie myśleć o tym, jak nie obniżając nawet tych cen, zdobyć tą przewagę, czyli to, o czym mówiliśmy, zwiększyć wartość produktu albo znaleźć jeszcze jakąś inną alternatywę, inny produkt, na który moglibyście zarabiać wyższą marżę.
Życzymy powodzenia, dziękujemy za oglądanie i zapraszam Was do następnego odcinka. Subskrybujcie nasz kanał, oczywiście piszcie do nas i oglądajcie nas w każdą środę. Cześć!
I życzymy rekordowych przychodów.
O, wysokiej marży i dochodu, zysku, liczby.
Dochodu, zysku,
Czego jeszcze życzymy?
szczęścia.
Szczęścia.
Cześć.
Pa! <laughs>